Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale. We wtorkowym speed buildzie. Słuchajcie, lecimy dalej z serią znaków zodiaku, czyli małych domków, takich do sześćdziesięciu czterech pól poświęconych znakom zodiaku. Dzisiaj, jako że ostatnio mieliśmy pannę na tapecie, mamy wagę. No i słuchajcie, co piszą internety na temat wagi? Osoby spod znaku wagi urodzone są na początku jesieni, czyli między dwudziestym trzecim września a dwudziestym drugim października. Wagę cechuje przede wszystkim silne poczucie sprawiedliwości i dążenie do równowagi. Niestety, nie zawsze jest to plusem. Wagi bowiem nie potrafią podejmować szybkich decyzji i często są niezdecydowane, co działa na ich niekorzyść. Wynika to z chęci bycia obiektywnym i rozważenia wszystkich za i przeciw danej sytuacji, co prowadzi do zbytniej ostrożności i zbyt małostkowej analizy zagadnienia. Kiedy waga podejmuje już jakąś decyzję, z dużym prawdopodobieństwem będzie ona słuszna. Osoby spod znaku wagi są intelektualistami, z którymi można prowadzić ożywione dyskusje, nawet gdy ma się odmienne poglądy. Choć zazwyczaj są spokojne i unikają konfliktów, to są w stanie walczyć do końca w imię wyższych wartości, szczególnie sprawiedliwości. Wagi cenią sobie komfort, sztukę i elegancję. Poza upodobaniem do piękna, estetycznych wnętrz, wnętrz i galerii sztuki, często mają także duszę artystyczną i duże talenty. Niektórzy przez to mogą być postrzegane jako próżne czy powierzchowne, ale waga szuka także piękna wewnętrznego ide- i idealistycznie postrzega świat, jak i innych ludzi. Jakie tu mamy talizmany, talizmany dla wagi? Żywioł to powietrze, planeta rządząca Wenus, szczęśliwe kolory różowy i niebieski, rośliny aloes, figowiec pospolity i malwa. Szczęśliwe kamienie to akwamaryn, kwarc różowy, jaspis, szafir, chryzol, chryzokola? Chryzokola. Nie wiedziałam, że taki kamień istnieje, no patrzcie. Oraz jadeit. Waga, wagi przez współ, wspólne cechy, takie jak komunikatywność i racjonalizm, świetnie dogadują się z innymi znakami powietrza, czyli bliźniętami i wodnikami. Jej, pozdrawiam w takim razie wszystkie wagi, bo ja jestem wodnikiem. Z osobami spod tych znaków tworzą też najlepsze pary. Bardzo dużo łączy wagi również z baranami i strzelcami. A w swoich różnicach idealnie się uzupełniają, interesujący związek mogą stworzyć z wami i wagami. Jeśli chodzi o połączenie z bykiem, panną czy rybami, to byłoby to raczej przeciętna relacja, choć z potencjałem, jeśli obie strony włożą w to dużo zaangażowania.
Czyli Wam powiem w sumie jak do każdego związku. Wagi mają małe szanse na owocny związek i zrozumienie z rakiem, skorpionem czy koziorożcem. No okej, więc słuchajcie, dajcie znać, czy macie jakieś takie związki nie, na, nie pasujące za bardzo do tego opisu, bo aż jestem ciekawa. Bo nie oszukujmy się, ha, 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 świat swoje, opisy horoskopów swoje. Wadze patronuje Wenus, planeta miłości, przyjemności i piękna. Osoby spod tego znaku są urodzonymi romantykami i poszukują idealnej miłości. No właśnie. A przy tym są otwarte na flirt i eksperymenty. Promienieją, kiedy są zakochane i potrafią wchodzić w związki bez głębszo, głębszego zastosowania. No, a kiedy znajdą odpowiednią osobę, mocno się angażują w związek i troszczą o partnera. Jeżeli chodzi o pracę, w pracy wagi są zazwyczaj osobami bardzo zaangażowanymi, nastawionymi na sprawiedliwość i kontakty z innymi. I tutaj właśnie też piszą, że odnajdują się w zawodach artystycznych, a także intelektualnych, na przykład jak, jako adwokat. Adwokata już mieliśmy, więc tak wróciłam do tej strony bardziej artystycznej wagi. Tak, słuchajcie, domek zrobiłam chyba bardzo romantyczny. Głównymi kolorami, <clears throat> przepraszam bardzo, głównymi kolorami miał być róż i niebieski, ale jednak postawiłam na biel. Bo tak pomyślałam, patrząc na cechy wagi, że jednak nie byłaby to osoba, która by miała cukierkowo-różowo-niebieski domek. Więc tak, troszkę pokombinowałam, więc biel gra pierwsze skrzypce, ale jak najbardziej są elementy związane z różem i właśnie niebieskim. Jeżeli chodzi o roślinność, tak, bo dla mnie tu było takie trochę, można powiedzieć, wyjście ze strefy komfortu. Bo jednak jeżeli chodzi o ten taki cluttering związany z roślinkami, bardziej jestem nastawiona na trochę lekki chaos. Lekki chaos bardzo lubię właśnie, jak jest trochę chaotycznie w przypadku Simsów, jeżeli chodzi o tę wszystką roślinność. Tutaj zrobiłam to wszystko bardzo poukładane, konsekwentne, także waga, która jakby sadziła te wszystkie krzaczki i te wszystkie trawki i to drzewko i ten żywopłotek, wiedziała, co robi. Tak, wiedziała, co robi, uzupełniła pewne rzeczy żwirem i tak po prostu wyszło. Czy mi się to podoba? Powiem Wam, że jest to inaczej, jest to inny tryb dekorowania ogrodu niż zazwyczaj wykorzystuję i tak, jestem w miarę zadowolona. Dlaczego w miarę? Mm, bo wydawało mi się trochę tego wszystkiego mało, jednak no cóż, ja nie jestem wagą, ja jestem wodnikiem.
Ale patrzmy trochę z przymrużeniem oka na te wszystkie horoskopy, bo nie oszukujmy się. Serio, nie oszukujmy się, świat swoje, horoskopy swoje. Pracując w redakcji sama układałam horoskopy, nie mając zielonego pojęcia o tym. I to było na zasadzie układał horoskopy w tym tygodniu ta osoba, w tamtym następnym tygodniu kolejna. Oczywiście potem mnie w to wrobiono. Więc tylko przychodzili do mnie na zasadzie, słuchaj, ułóż mi na ten tydzień jakąś podwyżkę i szef będzie ze mnie zadowolony. Więc tak to mniej więcej wyglądało. Tyle. Smutne, ale prawdziwe. Całość też romantyzmu chciałam dać temu domkowi ze względu na zasłony, które doszły w dodatku razem raźniej z tymi pomponami. Nie wiem, czy to jest moje top pięć, jeżeli chodzi o zasłony. No dobra, to nie wiem, czy nawet jest moje top dziesięć, ale mają sobie jakiś urok. Mają sobie jakiś urok i stwierdziłam, że tak, one będą grały jakieś tam pierwsze skrzypce i pod nie dobrałam resztę. Więc no mam nadzieję ogólnie, że domek Wam się spodoba. Będzie udostępniony, na pewno będzie udostępniony. I przy nim przypominam, że nadal trwa rozdanie. Do piątku zgłaszajcie swoje prace. Tak. Zgłaszajcie pracę, już samiec o tym wspominał. Wszystko jest we wcześniejszym speedbuildzie. Więc jak najbardziej zapraszam, bo można wygrać pełen dodatek. Ale jeżeli już macie ten pełen dodatek razem raźniej, to w jego cenie możecie sobie wybrać, jeżeli wygracie, inne dodatki, kolekcje, kity, czy też co tam będziecie chcieli, że tak powiem, z Origina. Czy w razie czego inna gra wchodzi w grę? No słuchajcie, mamy wspólny język, idzie się dogadać. Więc wychodzimy z takiego założenia. Ogólnie powiem Wam, ten domek doprowadzał mnie w pewnym momencie do szału. Dlaczego? Ponieważ usilnie próbował mi udowodnić, że ma więcej niż sześćdziesiąt cztery pola. Tak, były takie momenty, trochę się z tym męczyłam. Nie wszystko nagrałam, bo nie miało, nie było, po prostu nie było sensu. Serio, nie było sensu, żebyście oglądali, jak bardzo się złoszczę na własny domek. Zresztą bez dźwięku na szczęście, bo poleciało trochę nieładnych słów. Ha, ha, ha. No ale słuchajcie, mówiąc o słowach, w końcu, tak, w końcu już nie muszę pisać wzajemnie. <laughs> Wiem, że to jest śmieszne, bo ja wychodzę z założenia, że ja życzę wszystkim wszystkiego co dobre cały rok, dlatego rzadko wysyłam życzenia, dlatego też w sumie zapomniałam wstawić życzenia na społeczności. Ja chcę, żebyście wiedzieli, że, że to, że nie wstawiłam, to nie oznacza, że jestem taka cholera i no nie życzę wam dobrze przy zajączku. Nie, życzę wam po prostu dobrze cały rok. Ja chcę, żebyście wszyscy byli zdrowi, żebyście wszyscy byli szczęśliwi, a wasze problemy dotyczyły na przykład, jaką książkę mam wybrać do poczytania, albo o matko, kwiatek mi zwiędł.
Na tej zasadzie i żeby to nie były problemy, których nie można naprawić na tyle łatwo, żeby potem no, nie śniły się po nocach. Tego Wam po prostu życzę. Spokoju. Bo jak już ma się spokój, to, to ma się wszystko. Serio. Bo słuchajcie, problem finansowy jest bolesny. Jest chyba jeden z bardziej bolesnych. Ludzie, którzy mówią, że pieniądze szczęścia nie dają, mają ich najczęściej bardzo dużo. Ale tak, szczęście hipotetycznie właśnie pieniądze nie dają, jednak dają ten spokój. Jest łatwiej, jednak powiem Wam, posiadanie pieniędzy, przynajmniej mnie się tak wydaje, bo nie byłam w sytuacji, że wiecie, wow, posiadam nie wiadomo ile pieniędzy, bo jakbym posiadała nie wiadomo ile pieniędzy, to dużo grup charytatywnych, z którymi jestem w jakiś sposób związana, by to poczuło. Tak, no cóż, tak, samcze, te wszystkie pomagamy i tak dalej. Ja wiem, że parę razy zostałam nabita w butelkę, ja wiem to wszystko, ale no jak nie będziemy pomagać, no to będzie słabo. No po prostu będzie słabo na tym świecie. I tak, więc życzę Wam spokoju, a reszta przyjdzie samo. No, przynajmniej tak wydaje mi się na dzień dzisiejszy. Może dlatego, bo jestem przesocjalizowana, jestem po prostu przekoloryzowana, ponieważ śnią mi się nadal pisanki po nocach, mam dosyć wszelkich króliczków, mam dosyć jajeczek, nie mam tylko dosyć białej kiełbasy. Może dlatego, bo ograniczam jedzenie mięsa do minimum i zjedzenie białej kiełbasy podczas świąt było takie o matko, o matko, to wiecie, poruszenie tych kubków smakowych, o których, o których po prostu zapomniałam. Na tej zasadzie, czym wracam znowu do diety, żywienia się mniej mięsnego, bo jakoś tak, no słuchajcie, jakoś tak to wychodzi. Nie namawiam do wegetarianizmu, czy weganizmu, czy innego, innych pochodnych. Namawiam do jedzenia tego, czego żąda nasz organizm, czego, że tak powiem, jesteśmy w stanie jeść zgodnie ze swoim sumieniem i jedzenia tego, żeby, no cóż, przede wszystkim nam to smakowało. No i najważniejsze, bo podczas świąt powinno się o tym mówić non-stop, nie marnujmy żywności. Serio, nie, nie marnujmy żywności. Kupujmy jej tyle, aby zjeść, aby jak najmniej wyrzucić. Słuchajcie, nie wiem, no ja musiałam do tego bardzo długo dorastałam, żeby kupować właśnie na styk. Mało jest u nas, u mnie i u samca nadmiaru, jeżeli o to chodzi. Zawsze mam jakąś dodatkową paczkę makaronu, ryżu, może herbata, jakaś kawa. To tak, bo to się, to się, że tak powiem, to ma długie terminy i się za bardzo nie psuje. Ale sałatki narobiłam tyle tych różnych, tym pasta, akurat pastę, bo przyznam się szczerze, sałatki kupiłam. A, sałatki kupiłam. Więc tak, jestem leniwą bułą, co mi mój dziadek powiedział. Tak. I nie udusiłam go, więc uważam te święta za sukces. W każdym razie narobiłam pasty jajecznej i ona wystarczyła na dwa dni. I wiecie co? To się zjadło po prostu z przyjemnością. Bo jak takie coś leży za długo, tym bardziej, że to jest z majonezem, A ja unikam majonezu, ale też to inaczej smakowało po długim, po, po długiej przerwie. W każdym razie tak, niemarnowanie jedzenia powinno być nauczane w szkołach, a jedzenie świeżego, no cóż, jest przyjemniejsze chyba niż jedzenie takiej sałatki siódmy dzień z rzędu. Więc mam nadzieję, że u Was to podobnie wyglądało, chociaż te serniczki i babki wszelkie, jak zostają na trochę dłużej, nie oszukujmy się, one idą cały czas do serduszka, cały czas idą do serduszka, a nie do brzuszka tak długo, jak one były świąteczne. To też nie oznacza, że mamy przedłużać te święta i nie wiadomo jak długo mieć te babki w lodówce, czy tam gdzie chowacie. No ja chowam ciasta do lodówki, bo jednak kociska to kociska i one udowadniają, że jak najmniej rzeczy może być wystawionych na światło dzienne w ten czy inny sposób. No nic, mam nadzieję, że spędziliście święta fantastycznie, odpoczęliście. A ja zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, by być na bieżąco z materiałami. I mam nadzieję, że słyszymy się w czwartek. No nic, buziaki, pa pa!